I'm wide awake, but you're a nightmare. I can't escape, I'm seeing you everywhere. Words that you say poison the air. Oh, I'm wide awake, but you're my nightmare. Egocentric, narcissistic, and you won't go away. You're trumpeting hate and you don't play fair. With your arrogant ways and your comb over hair. No, you're a fake, not a billionaire. Oh, no, no, I'm wide awake and you're a nightmare. A nightmare. Ego.
Hej, witajcie, czyli w moim stylu. Witam się z Wami w takim krótkim filmiku, w którym stwierdziłam, że <laughs> nagram na szybkiego ten strój dnia. Nie wiem, czy on jest wyjątkowy, dla mnie jest na pewno wyjątkowy, ponieważ jest to ta sukienka z ostatnich moich łowów lumpeksowych i tak jak wiecie, nie mogłam się strasznie doczekać, żeby ją założyć. Dziś jest idealna temperatura, nie jest za gorąco, ani nie jest za zimno, od niczego mam ramoneskę, która gdzieś jest tam, <laughs> chyba jest w samochodzie. Jakby mi było za zimno, więc mam długi rękawek. Jak zauważyliście już na pewno na tych ujęciach, sukienka jest typowa maxi, jest delikatne tutaj rozcięcie z boku, z boczku. <laughs> Jest delikatne rozcięcie, dekolt jest dość duży, ale mi to nie przeszkadza. Najwyżej przez napierdzielające w ostatnich ułamkach sekundy dzisiejszego wieczoru czy dzisiejszego popołudnia promienie słoneczne zdążę się jeszcze opalić. No i cóż, dobrałam do tego taką torebkę z frędzlami. Tak mi się wydawała idealna. No tak jakoś przyszło mi do głowy. I typowo botki takie, zresztą zauważyliście, nie będę już drugi raz ich pokazywać, botki typowo takie mocniejsze, cięższe. Jakoś wydaje mi się, że ta sukienka, mimo że ma kwiatki, motylki, jest taka niby wpisująca się w te trendy wiosenne, jak już wcześniej chyba o tym mówiłam, bo zaczynam się rozgadywać, to wydaje mi się, że jednak tutaj jakieś sandałki, gladiatorki, nic takiego tutaj by nie pasowało, tylko właśnie typowo ciężkie dodatki jak ramoneska, kolczyki mam złote, pozłacane. Kolczyki mam z krzyżyki. No i cóż, będę się sprężać, bo jak zwykle kawka wieczorna na mnie czeka.
Co mogę powiedzieć? Makijaż mam bardzo delikatny, czyli taki bardzo, bardzo mój. Ciemny brąz powieki, delikatne kreski. Nie mam dopiętych żadnych dzisiaj sztucznych rzęs, kępek, nic takiego. Usta nude. Fryzura jak zwykle prosta, czyli taka klasyczna, moja ulubiona. No i już zmykam. Także to taki króciutki filmik, ale mam nadzieję, że niektóre gusta modowe z Was zadowoli, a jeśli nie, to trudno, mnie zadowoliło. <laughs> Dobra, trzymajcie się cieplutko, pozdrawiam Was, do zobaczenia w następnych filmikach. Pa, pa.
Take the bait in your golden snare. You're known to take more than the lion's share. Keeping my faith, not your lies and despair. Oh, I'm wide, wide awake, but you're a living nightmare.